O nie, nasz okręt się topi, idzie na dno. Trzeba coś z tym zrobić. Działo! Ło, ło, ło! Ile wystrzeliło? Jak to dalej zrobić? Dobra, mamy broń, zastrzelimy ich. Kurde, to prawie nie działa. O, jakieś wyspy tam. <laughs> One wyglądają jak jakieś minecraftowe są. Dobra, yy, trzeba rozwalić statek. Yy, kurde, mój jest najsłabszy. Żółty, nie chcę iść na dno. Kapitan idzie co prawda na dno, ale <laughs> masz nam spadł. Dobra, tam, strzelaj do tego, strzelaj, strzelaj, strzelaj. To chyba nic nie daje, widzowie. Bazuka, bierzemy. Pff, ale im rozwaliliśmy. Dobra, czwórka to jest bomba, szóstka, szóstka. No, tak. O kurde, co to za hultaj jakiś? Giń, giń, giń! Giń, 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 giń. Zabiję cię. Dobrze, dobrze. Zielona drużyna została wyeliminowana. Wyeliminowana. <laughs> O kurde, ginę. Zginąłem, ja nie mogę. Yy, czyli woda jest śmiertelna. Widzowie, wsiadam do łódeczki i płynę na niebieski. Oj, oj, oj. O kurde! Jestem niebieski teraz? O co chodzi? <laughs> Co tu się stało? Przeszedłem do tych lepszych. Easy, kurde. Rozwalamy im to. Tam jest jakiś zamek. Ty, ja chcę tam iść. Daj mi łódę i tam lecę. Okej, tu jest jakaś łódka. Nie, to jest samolot. <laughs> Ja pierdzielę. Ta, i stanął w miejscu. No, bardzo, bardzo prawdziwe. Dobra, zieloni jeszcze żyją. Infekcja. Nieźle. Heh, rozwalimy tego typa. <laughs> Ha, na hita poszedł. Ojeju. Rozwalamy im to. Widzowie, co to w ogóle ma być? Cała wieża poszła, poszła. Teraz jeszcze tylko armatkę weźmiemy. I strzelamy tylko gdzie? Do zielonych. O kurde, czy ja im tyle zniszczyłem? Widzę, że niebiescy tutaj bardzo ogarniają. Ja tu może jeszcze trochę pomogę. Żółta drużyna została wyeliminowana. Została tylko czerwona, czyli wygraliśmy. Niebiescy wygrali. Easy, kurde. Easy. Dobra, znowu jakiś stickman tu jest. Runda startowa, szesnaście graczy. O nie, jestem zielony. Chciałem być niebieski znowu. Niebieski the best color. Tu, naciskaj to. Naciskaj. Naciskaj. I naciskaj. Trzeba rozwalić tych hultaj. Nie, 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 nie! Ja nie mogę, zginąłem w tak głupi sposób. Kurde, jeszcze w swoją armatę strzeliłem. Tu, stawiaj, stawiaj most!
A, siódemka. Okej, farbujemy im na inny kolor, nie wiem co to w ogóle zmienia. I ósemka to jakiś pojazd. Okej, mamy łódkę superancko po prostu. Szóstka, buduj łajbę. I na piątce wysadzamy im bomby. Trzeba im tu wszystko rozwalić. Okej. Trójka, rozwalamy, rozwalamy. Dobrze, dobrze. Czy oni nam rozwalają? Yy, nie, moja drużyna jak na razie się trzyma najlepiej. Okej, tu jest jakiś typek, którego trzeba rozwalić. A, pff, <laughs> zmienił strony. No dobra. Czekaj, bomba, bomba. Yy, I rozwalamy na trójeczce. <laughs> Jak go rozwaliłem? O nie, on do mnie idzie. Dobra, rozwalają trochę mój statek, więc może załagodzimy trochę sytuację. Na przykład wyeliminuję... O nie, zabili mnie. Really, really bad. O kurde. Ty, zdychaj. Co mi tu rozwalasz bazę? Wypierdzielaj. Dobra, to jest nasz. Yy, niebiescy się słabo, czerwoni najlepiej. Trzeba czerwonych rozwalić. Bo czerwoni, jak widzę, to tu trochę odwalają. Kurde, nie mogę. O nie, nie, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Okej, tu jest jeden z moich, dobra, dobra. Rozwalamy im tu. Od dołu wszystko najlepiej rozwalić. Bomby wybuchają i... rozwalamy wszystko. Nie ma już waszej chałupy, to jest najlepsza taktyka po prostu, widzowie. Czekaj, piątka. Okej, dobra, to wybuchło mocno. Okej, okej, okej. Nie, nie, nie chcę spać, nie chcę spać. Co tam jeszcze można rozwalić? Wszystkie spawny trzeba. Dobra, zielonym tam nam rozwalają trochę, nie powiem. Ale jak na razie tutaj jest najgorzej. Także bardzo dobrze, że tutaj jest najgorzej. Niebiescy to prawie zginęli, żółci też. O, o! A nie, to mój, dobra. Pff. Nie, nie, nie chcę zginąć. Dobra, stawiaj to. I idę tam od razu. Ho, ho, ho! Ja tu prawie przyczyniłem. Czemu ja nie mam okularków? Ja wyglądam totalnie głupio. O! Nie, nie, nie! Tu już nie ma co zbierać z tej bazy czerwonej. <laughs> Rozwaliłem mi całą bazę! Ja pierdzielę, widzowie. No nie, jeszcze tak głupio to zrobiłem. Dobra, niebieskim nie ma co zbierać. Yy, teraz trzeba wykończyć tamtych. <laughs> Jeden niebieski. Myśli, że coś zrobi, byczek. Pomyliłeś się.
Kurde, nie wytrzymam. No nie, jak mnie głupio rozwalił. Człowieku, ta gra jest wciągająca. Oj, dobra, dobra. Osiem. <laughs> Dobra, nie, te łódki są takie. Dobra, wywalaj, wywalaj. Dobra, trzeba im rozwalić, rozwalić im trzeba. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej, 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 rozwalam im całą bazę, rozwalam im całą bazę. <laughs> On nie może mnie trafić. No, o, o. Okej, dobra. Yy, żółci. Nie macie już bazy. Żółta baza została wyeliminowana. Została tylko czerwona. Tylko czerwona. Widzowie, tylko te czarne gbury. Trzeba ich rozwalić. Tam się ludzie respią. Ciekawe, ciekawe. Wiecie co? Dobra, idźmy tam szybko. Szybko. Nie, ta kula spadła. Ja nie mogę, jaki fail. Dobra, druga runda. Już dwa razy wygrałem. Ta gra jest mega satysfakcjonująca, szczerze mówiąc. Okej. Yy... Dobra, osiem, szybko. Trzeba iść na zamek. I co mamy zrobić? Król góry. Chyba to rozwalić jako pierwsi, nie wiem. Nie ogarniam tego. Okej, jak na razie najwięcej rozwaliliśmy. O, masz, masz! Giniesz! Angar! Kurde. No nie, kto dłużej tam wytrzyma, to wygrywa. Nie, nie, nie! Spierdzielaj. No kurde, zabił mnie serio w taki sposób? Jak ja mam to wygrać? Nie ogarniam tego. Ja już przegrałem, u mnie się nawet nie respią, nie? Król góry. O nie, mamy drugie miejsce. Dobra, trzeba to wygrać. <laughs> Haha, jak ją zabiłem, nie wytrzymam. Okej, coś tu się zbagowało, ale i tak wygrywam. Kurde, zginąłem. dwadzieścia siedem mamy. Winek. Jak na razie. Dobra, osiem, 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 co ja robię? Dobra, leć klocku. Rozwal im tam życie. Kurde, tak mało brakowało, żebym kogoś rozwalił.
<laughs> Ja, jak go rozwaliłem! No kurde, lagi. No nie wytrzymam. Co? czterdzieści pięć? Ile? Ile? Tamci to się nawet nie fatygują, po prostu sobie stoją na środku, nie? To jest, to jest grube. Gincie tam żółci, wyślę wam bombę. Nikogo nie trafiłem. Dobra widzowie, koniec rundy. Mam nadzieję, że wam spodobał. Jakiś cheater mam tutaj go. No i elo.